Akurat moich zwierząt się cały czas kręcę, bo ja cały czas biegają, ale dobra, przejdźmy do tematu. Dzisiaj pokażę Wam sposób na oszczędzanie Star Coins. Pierwszy sposób to y, kupowanie rzeczy za szlingi Jorvik. Tak jak podwózki, kupowanie rzeczy w globalu. Jak kupimy za szlingi Jorvik, to oczywiście oszczędzamy Star Coins. Drugim sposobem jest sprzedawanie ciuchów i medali z mistrzostw. Bo za to też jest dużo. Zebira, zbierać szlingi można właśnie na takiej tablicy, gdzie jest pojenie koni, karmienie koni i wynoszenie gnoju, a
Gnojem i można zbierać i można jeszcze zbierać y, szligi wyścigami.
i, i tu jak Ala powiedziała, można wyścigami, że tutaj o, mamy dwadzieścia szlingów i tutaj jeszcze reputacja oczywiście jest w wyścigach. Dalej to można na przykład jechać w mistrzostwach i sprzedać te medale z nich, bo to jest dobre.
No, można też zarobić dwadzieścia pięć szligów, wiecie, wiecie.
Kolejny sposób, co ja chciałam pokazać, to na przykład tak się nie robi y, tak, żeby oszczędzić Star Coins, że na przykład doszły te czapraki ostatnio. To się nie robi tak, o nowy czaprak od razu do Star Coinsy. Lepiej go nie kupić i y, zebrać na rzecz, która ci się bardziej będzie podobać. Na przykład jak będzie Halloween, no to zebrać na przykład taniego, nie kupować takich czapraków i coś kupić właśnie na Halloween.
No ja, ja też polecam.
Albo na jakiś inny event, albo na jakąś inną rzecz.
Ja też polecam oszczę- oszczędzać, bo też można oszczędzać, jeżdżąc wszędzie z buta.
No można też oszczędzać na przykład nie wydając ani szlingów, ani Star Coinsów na koniowozy.
Bo to tylko drogę kosztuje.
No i my to właśnie tak zaraz zaczęłyśmy stosować ostatnio, że yy, na przykład nie bierzemy podwózki, tylko na przykład jedziemy y, wszędzie z buta, no czyli piechotą.
A, jeszcze wiem, czy można zrobić szligi na przykład. Jeszcze można zrobić szligi tym, że jeszcze można coś sprzedać, albo coś sobie, można też dokupić i Starcoiny, można coś sprzedać, ale radzę nie sprzedawać rzeczy z zadań, bo się ostatnio tak było.
Że moja koleżanka sprzedała rzecz z zadań i potem były jakieś tam rzeczy do ogarnięcia, ale to nie jest ten temat. Dlatego nie sprzedajcie rzeczy z zadań. Nawet jak ktoś potrzebuje bardzo szlingów,
To się myśli trochę.
no to pierw się lepiej zastanowić yy, trzy razy dwa przed sprzedaniem, niż potem iść i odkupywać.
No, się to, bo się myśli trochę. Zawsze jak coś sprzedają, to się zastanawiają dwa razy, prawda, Luiza?
No.
Dobra, no i to jest te najlepsze sposoby na oszczędzanie Star Coins.
A, widzę.
Ale czy chcesz coś powiedzieć?
Jeszcze, jeszcze, tak, jeszcze wiem, jak można zarobić Star Coiny.
Dobra.
Pamiętacie Faraż? To w Valedale'u. To coś się ubranie dla druidów. To u niej można rozwozić różne rzeczy, tworzyć je za te kwiaty, które zbieracie i później rozwozić te rzeczy i za to dostajesz dwieście pięćdziesiąt szlingów.
Tak. Y, dobra. To, co Ala przed chwilą mówiła, sfaraż, to właśnie tutaj. Jak do tej tablicy się przyjdzie, to, to tutaj od razu będą trzy, ale akurat ja dzisiaj zrobiłam. No dobra, no to y, za chwilę coś. Za chwilę już się będziemy powoli żegra, żegnać. O nie, nie to. To jest niesłuchanie. O nie. Uznajmy, że tego nie było. Pa, pa, widzowie.
Pa, pa widzowie, żegnam się, powodzenia w zbieraniu szlingów i starcoinów.
A więc widzi... A, i ostatnia rzecz na ten odcinek. Też kodami promocyjnymi można wpisywać kody i zarabiać Star Coins. Dobra, już się żegnamy. Do widzenia, widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
Pa!